Niemieckiego. No, myśmy tych obiekcji nie mieli i Korpus Kanadyjski za naszą dywizją szedł, żeby jednak zawrzeć te obcęgi. Wtedy Amerykanie zwrócili w ostatnim momencie pewną część swoich sił i szli ku, ku, ku północy. I to był moment, kiedy polska dywizja pancerna wyrwała się już zdecydowanie. Wy, wyszła na wzgórza, które odcinały zupełnie Falaise, te wzgórza, które nazwaliśmy Maczugą, gdzie nastąpiło spotkanie i zwarcie się polskiej dywizji pancernej z wysuniętymi słabymi elementami amerykańskimi. De facto to zamknięcie polegało, polegało na tym, że ogromną przestrzeń, przez którą szedł odwrót niemiecki, zamknęła jedna dywizja pancerna zamiast całej armii kanadyjskiej, a ze strony amerykańskiej właściwie w pewnym momencie tylko jeden batalion, który się do nas przyłączył.